Witam serdecznie. W nocy od zachodu w głąb kraju przesuwać się będzie kolejna strefa frontowa, a zatem znów czekają nas burze, deszcz i chmury. Kiedy dotrą nad Mazowsze? Noc jeszcze spokojna z umiarkowanym zachmurzeniem, a na termometrach 14-15 stopni, gdzieniegdzie utworzą się mgły. Przed południem frontowe chmury zaczną docierać nad zachód regionu i tu może przelotnie popadać. Na wschodzie więcej przejaśnień i słońca, a ciśnienie ze spadkiem w południe osiągnie 999 hektopaskali. Po południu na wschodzie nadal pogodnie, a od zachodu po centrum popada deszcz. Na południu może też zagrzmieć, a na termometrach od 24 stopni w Płocku, że będzie pogodna, a od poniedziałku wrócą deszczowo-burzowe fronty. Miłego wieczoru. Zalega jeszcze nad wschodnią częścią naszego regionu. Na zachodzie dużo przejaśnień i słońca, a za frontem napłynie chłodniejsze powietrze. Malwina Żuchniewicz, kłaniam się nisko. Noc z małym i umiarkowanym zachmurzeniem, nad ranem gdzieniegdzie możliwe mgły. To wynik parowania z nagrzanego podłoża, a na termometrach 14 i 15 stopni. Wiatr słaby ze zmiennych kierunków. Do południa zachmurzenie umiarkowane, ale z każdą godziną będzie wzrastać. Najwięcej chmur na zachodzie regionu, tam mogą pojawić się przelotne opady deszczu. Ciśnienie będzie wolno spadać, w południe w Warszawie 999 hektopaskali. A po południu nad region dotrze kolejny front. Spodziewajmy się chmur, opadów i burz. Więcej szczegółów w kolejnej prognozie pogody. Do zobaczenia.